Crash through the mountain top. You're the fire inside, light in the night sky. Go higher and higher. You leave it all behind. You leave it all behind.
Siemano, witam was w kolejnym epizodzie z FIFA trzynaście Ultimate Team. Jest dzisiaj ze mną gość specjalny, który... no...
Który ma się teraz odezwać.
Może się, może się przywitać.
<laughs> E, no, cześć.
No, to jest Natalia, którą znacie zapewne z kanału Natalka
No tak.
piętnaście czegoś, tak?
No dobra, nieważne.
No, w każdym razie będzie w opisie jej kanał. I teraz ją zapraszam. Gramy Ultimate Team, yy, no. I... I, i, i... No, i gramy po prostu, bo nie wiem, będziemy się rozwodzić dłużej na ten temat. Bo po co? Nic nie, nic nie zmieniałem w składzie od ostatniego e, razu, więc w sumie nie ma nic do powiedzenia. To jest skład Natalii, która ma skład francuski. Hmm. Obrań...
Jest słaby.
Jest obroniak, który jest dobry. I gra jak zwykle ustawieniem pięć dwa dwa jeden, czyli ustawieniem, który, którym wszyscy grają.
Zaczynają. Liczymy na wspaniałe widowisko.
Mam nadzieję, że będzie bez lagów. U Natalii oczywiście, bo u mnie to nie będzie raczej. Nie mogę się więcej odzywać. <laughs> No.
<laughs> Nie, bo ja czekam, aż skończysz, wiesz.
No dobra. Nie no, ale to jeszcze powiem o tym, że ostatnio mało filmików jest u mnie. I ogólnie pewnie ten filmik trafi do was w poniedziałek. A nagrałem go w niedzielę. <laughs> Czyli dzień po po prostu, no. Chyba że nie będę miał czasu na rendering jego. No. To jest już inna sprawa.
Napięty grafik, wiecie.
No właśnie, nie, ale ogólnie dlatego jest napięty grafik, bo ja nie mam ostatnio czasu, mam, kurde, wszystko naraz. I naukę w szkole, i naukę poza szkołą, bo chodzę na jazdy, znaczy tfu, na teorię, sprawka, no i tak dalej, i tak dalej, no. Więc jest bardzo dużo zajęć pozalekcyjnych, tak jakby, tak. I jeszcze nie mam czasu na nagrywanie, no to to jest już w ogóle coś.
No.
Ewenement, bo zawsze miałem czas na nagrywanie, a teraz nie mam. To pomyślcie sobie, dopiero będzie w czwartej klasie. Wow. Normalnie nie mogę sobie wyobrazić tego.
Czemu on wcześniej do mnie podał lol?
Nie wiem. <laughs>
No, było dziwne. Ogólnie to...
A, jeszcze, tak, jeszcze takie małe info wam powiem. E, od czasu jak e, nagrywałem ostatni raz Ultimate Team, to słabo mi idzie totalnie, bo przegrywam wszystkie mecze po kolei. <clears throat> Ostatnio zremisowałem chyba nagrywając dwa dwa, a potem następne dwa mecze jak zagrałem, to przegrałem pięć trzy i sześć dwa. Więc po prostu gram, moja świetna forma jest jak zwykle utrzymana w najlepszym porządku.
I pewnie teraz jeszcze tak gratisowo przegram z Natalią na nagrywaniu. <laughs>
No jasne, ale ze mną wygrałeś.
No wygrałem co dosłownie przed chwilą, bo nagrywaliśmy jeszcze do na kanał Natalii filmik. A że ja mam ostatnio totalny brak filmów w ogóle w swoim folderze z nagraniami, to chciałem coś nagrać teraz też. No. A jako że większość pragnie u mnie Ultimate Team, popiszcie w komentarzach, jak i na Facebooku, jak i pod filmami, to wolałem nagrać Ultimate Team. No.
No.
No i to było na tyle z informacji. Mancho zapewne się ucieszył, że tyle informacji podałem, bo Mancho zawsze jest zwolennikiem moich informacji na filmach i mówi, że świetny, świetnie, że robię z niego z, ze swoich filmów filmy informacyjne. Zamiast ten, zamiast grać. On tak zawsze mówi. Co, co ty robisz?
E, nic.
A, dobra.
Mm,
Nic, nic, okej. No to może teraz...
Zwykle...
No.
Nic, nic.
<laughs> Może teraz niech zabierze głos Natalia, bo ja się rozgadałem i... Ogólnie.
A czym mam mówić? Normalnie to jest...
Nie wiem, no, może powie coś, pozdrów kogoś. <laughs>
O, dobra, pozdrawiam pewnego kolesia, który jest dziwny i ma nick Manchu. <laughs>
Aha, co, pisze do ciebie?
Nie, nie.
Myślałem.
Ale Manchu, Manchu to jest Manchu.
No. Taki.
O, Jack, Jacko.
Taki gościu. Nie znacie go zapewne. To jest jakiś tam... On ma dwóch...
Jakiś tam youtuber.
Ze dwóch, ze dwóch widzów ma na YouTube, co to jest?
Nic.
<laughs> Dwóch widzów. <laughs> Ja go oglądam i ty go oglądasz. <laughs> No.
No dobra, bo się obrazi, albo się będzie...
Nie, on, on się nie obraził, takie się nie obraził.
No dobra, ale będzie nas hejcił. Bo...
Wiesz, jakbyśmy coś o De Gea powiedzieli, to może by się obraził, no. Ale nie tak.
Nie, Boże.
Ojejku, <laughs> co ty zrobiłaś?
Nie, no po prostu jest.
No.
O Boże.
Chyba już, i chyba już wiem, na jakie rozdziały, na jakie tło grafice będę nagrywał sobie teraz filmy na, z FIFA. <clears throat> Bo tutaj mam stałe, stałe ilość F P S-ów na tym, co teraz są ustawione. O, Jacko!
To było słabe.
No cóż. Sam się spodziewałem tej bramki.
No i no, ale kolejny mecz zagram, przegram i to jest straszne. To jeszcze Ultimate Team, nie?
Więc to chyba te wszystko, to wszystko te stroje Barcelony. Ten, nie? Bo to czujesz się jakby gra z Barceloną i wiesz, i to jest, działa na ciebie, no, deprymująco.
Wiesz, że teraz obraziłeś się Real.
Nie no, po prostu tak się śmieję. Wiesz, muszę szukać jakiegoś wytłumaczenia dla ciebie, no wiesz, przegrywasz, no.
No dobra, no to przegrywałam, ponieważ grałam dzisiaj pierwszy mecz.
A. A teraz przegrywasz, dlaczego? Bo gra dzisiaj drugi mecz.
E, nie, a teraz przegrywam, bo mnie e, rozpraszasz swoją dziwną mową i e, odcinkiem z Ultimate Team informacyjnym.
<laughs> A.
<laughs>
Musiałeś to, musiałeś to oczywiście powiedzieć, nie? Ja wiem.
No.
Ja wiem, że... Ja wiem, że wy lubicie słuchać, jak ja pierdolę rzeczy, no. Ale co ja poradzę. Taki już, taka już moja natura, tak jak mówiłem chyba w, nie wiem, w poprzednim odcinku właśnie, że to już nic nie zmieni mojego systemu nagrywania i mówienia do was i w ogóle. Tak już jest.
Już, to, już, to już wrodzone.
No. Tego się nie zmieni.
No chyba, że nie wiem, zestarzeję się i będę mówił co innego. Jezus.
O Jezu, co ja zrobiłam?
Nie wiem właśnie. Sam się przestraszyłem.
<laughs> No ja mówię, ja już śpię, no. Normalnie ja już śpię.
Kurde, to która to godzina? Jezus.
I dobra, cicho, cicho, cicho.
<laughs> Chciałem powiedzieć coś głupiego, ale się powstrzymałem.
No, no. Prawidłowo.
Pewnie wiesz, co chciałem powiedzieć.
Ej, czy... Nie, nie, no zamiast wcześniej strzy...
Nie no, mieliśmy, mieliśmy zmianę czasu w sumie, więc Natalia może być śpiąca. No.
No, oczywiście. Szczególnie, że dłużej spałam.
<laughs> Ale nie wiem, może wcześniej wstawać, nie wiem. Kurczę, chcę pomyśleć, że jutro o szóstej wstać, to masakra. Będzie jeszcze ciemniej niż normalnie do tej pory. Kurde, będzie ciemno jak o piątej.
Hmm.
Dziwnie.
Nie. Nie, dobra. A, co tam, mogę przegrać i tak mnie wszyscy będą hejcili, ale ładnego.
O, o, Dzeko.
Nie wiem dlaczego, ale zawsze jak nagrywam do kogoś na kanał, to mnie hejcą, więc...
Dlaczego? Nie przesadzaj.
Nie wiem.
U mnie są wyrozumiali. <laughs> No chyba, że ten, no. Mm, <laughs> gram z Manczem i zazwyczaj przegrywam wtedy. To już wtedy są hejty na mnie, że wiesz, że znowu przegrałeś z Manczem, a tam słaby jesteś w ogóle.
Mm, no. Ej, no nie chciałbyś pokazać tych naszych wyników ładnych.
Chcesz, to mogę pokazać, no. <laughs>
Nie, no dobra. Już spokojnie.
Nie, to jeszcze pokażę, pokażę, pokażę jeszcze przy najbliższej okazji, może będzie jakaś okazja.
No, może będziemy grać, no to tam chyba.
No, ale nie chciałbym tyle wygrać z tobą.
Dobra.
Nie chcę wygrać do zera, no. Natalia, ogarnij się, dawaj, strzelaj.
Nie, ja coś nie mogę dzisiaj, no nie. Ale chyba nigdy jeszcze z tobą nie przegrałam do zera, tak mi się wydaje.
A może? Może ten, ten się nadejdzie. <laughs> Ale czekaj, w sumie nie pamiętam, czy przegrywałeś ze mną do zera. Można, można na, na dwunastce, ale na Ultimate Team na pewno.
Nie. Nie no, na dwunastce. Rozmawiamy o trzynastce, tak?
Dobra. O, okej.
O.
A dwunasty grałem z tobą na Ultimate Team? Chyba nie. Nie, chyba nie.
Mm, nie wiem.
Ojejku, ale przeszedł. No i szczęsny, Szczęsny się nie popisał.
No!
Tyle.
No i bardzo dobrze.
<laughs>
Rób tak dalej, Szczęsny. Jestem z tobą.
Ta cieszynka mnie czasami rozwala. <laughs> Nie wiem czemu.
No. No i ten tego. No i raczej nie nadejdzie ten czas.
A, że wygrałem do zera, tak? <laughs> No.
No, przegrałem.
Cóż, ale widzisz, to było tak specjalnie, wiesz, bo... O, w ogóle, no właśnie, nawet nie wiedziałem.
O, Jacko ma hat-tricka.
Jacko mleko. Dobra, zmieńmy coś. Nie, nie będziemy nic zmieniać. Chociaż nie, wprowadzimy Luisa Sae. Poprzedni mecz też wszedł. I wejdzie za Demba Ba, bo czeka sobie hat-tricka. I wejdzie Beausejour za Jarvisa. Okej. To moje stawia zmiany w sumie.
Mhm.
Jak zwykle nie będzie można ominąć, okej. Świetnie.
To jest trochę wkurzające.
No, a na dwunastce tak nie było. Ciekawe czemu tak ustawili.
Hmm.
Może dlatego, że pomijali ludzi.
<laughs>
Żeby bardziej wkurzyć.
O Boże.
Albo że dłużej grali w ich produkt. <laughs> Przedłużali czas meczu.
Mhm.
Ojej.
I tak długo grają, więc...
No tak.
Za...
Chyba, chyba na tym, na Ultimate Team chyba jest siedem minut połowa.
Ale ładnie.
Jeśli nie mylę. Albo i sześć? Nie wiem.
Sześć.
Ale wiem, wiem, że...
Sześć, sześć. No nie!
Wow.
Fuck!
<laughs>
Ach, przepraszam, że krzyczę.
Spoko.
Krzyczę, kurde.
Krzycz, krzycz. <laughs> Nie szkodzi.
Ale, ale ładna była brama.
O, Maciej się pochwalił.
Ach, ach.
U mnie na nagraniu, ach, ach. Będę musiał to zacenzurować. <laughs> Takie zamazane.
<laughs> Znaczy, normalnie się reklamuje.
No, kurde. Żeruję na, na, żeru, żeruję na naszej popularności, no widzisz no?
Czemu on się tam...
Kurde.
Strasznie, normalnie. Jak on może? Jest to szczyt, szczyt chamstwa.
Też tak mi się wydaje. Ojej. Czemu tak stracił piłkę? W ogóle już muszę zmienić sobie stadion, bo mam ten Newcastle. On się wydaje dla mnie jakiś taki, nie wiem, szczęśliwy. Może w poprzednich ligach był szczęśliwy, ale chodzi mi o tutaj mecze ligowe oczywiście, nie?
Mm.
Nie z tobą.
Mhm.
Nie, może zmienię na Bernabeu, jak jest. Jest chyba. Musi być.
No, chyba jest.
Albo kupię... O, wiem, który kupię. Ten taki fajny e, arabski stadion. King Fahd Stadium, czy jakoś tak.
Nie wiem, ja ostatnio kupiłam fajny stadion za dwieście pięćdziesiąt, ale naprawdę fajnie wygląda.
Złoty?
Eee, chyba, no.
O.
Albo srebrny.
O.
Musiałabym zobaczyć.
Nie, muszę właśnie sobie kupić jakiś fajny, bo ten mi się już znudził. A ja go trafiłem w paczce chyba, jeśli nie mylę.
No, no nie, bramkarz, proszę cię.
Nossa, nossa.
Tak zawsze dobrze bronisz. Ale nie, w sumie to dobrze dla tych widzów. W końcu będziesz wygrywał na tych odcinkach, a nie cały czas się...
Oj tam, ale wiesz, to jest, to jest tak siak mecz z, wiesz, ze znajomą. O, nie będę mówił ze znajomym. O, yy, więc wiesz, to jest różnica, no.
No ale co z tego, ale no wiesz, wiesz.
Wiesz, wygrasz w sezonie online w lidze, to jest, wiesz, większa, większy prestiż, nie? Wiesz, to będą do mnie mówić, a nie daj dziewczynie wygrać, a no, kurde, nie jesteś dżentelmenem <laughs> i w ogóle.
Mhm.
Tak będą pisać, ja, ja wiem, ja mam, ja mam hejterów na kanale, kurde. Sorry, widzowie moi, ale taka prawda, no kurde.
No,
Jest część was, was, którzy komentują zazwyczaj dobrze, nic nie mają pretensji, ale jest duża część też, która komentuje na moją niekorzyść, no.
Tak jak to, ja mówiłem to w poprzednim odcinku, kurde, to jest już dla mnie denerwujące, że muszę powtarzać to, powtarzać co, to co kolejny epizod, no. Że, że potrzebuję kons- konstruktywnej krytyki, a nie y, hejcenia typu, nie wiem, coś tam, że ale masz coś tam głupie albo coś tam, no.
No spoko, ale no, no ale dobra, no tobie przynajmniej nie dają tyle łapek w dół, nie?
No właśnie wiem, no ale w sumie ja nie wiem, czym to jest spowodowane, bo zauważyłem, że jak dodaję teraz do opisu y, zachętę typu, czy dobijemy do ilości tam jakiejś łapek, y, to dają więcej łapek w górę niż kiedyś.
Jak u mnie.
Ale robię to tylko ze względu na to, żeby sprawdzić właśnie wiarę moich widzów w moje filmy i czy, czy lubią je oglądać, czy nie lubią. O to mi chodzi. Ta, ta łapka w, ta łapka w górę...
Mhm. Kurde, mogłam kolejny raz strzelić.
No. Łapka w górę tak naprawdę nic mi nie daje, no. Ja po prostu dzięki temu mam większą motywację, nie? Musisz też takie coś zrobić najwyżej na swoim kanale.
Mhm.
Wtedy napiszesz, piszesz na przykład w komentarzu, e, w opisie do filmu, nie? Uda nam się dobić do dziesięciu łapek w górę, no i wtedy oni, wiesz, będą starać się, żeby to zrobić, no.
Mhm. <laughs> Uda nam się dobić do jednej łapki w górę.
Nie.
Nie.
Ale w sumie ja zacząłem tylko dlatego tak robić, nie wiem, w sumie wciągnąłem to po, w pewnym sensie po kimś, bo robią tak, yy, robią tak angielscy youtuberzy, co nagrywają FIFA i tam.
Kur...
I oni to mają napisane, uda nam się dobić do tysiąca łapek w górę, no to sorry, ale u mnie to jest raczej niemożliwe, więc ja piszę dlatego takie małe ilości, więc to naprawdę jest, nie jest duże, nie jest to duże wymaganie ode mnie, nie?
Mm, typu jeden.
Po prostu...
Mhm.
Jak w, dla, dlatego w sumie zacząłem to robić, bo rzadko wrzucam, rzadziej wrzucam film niż kiedyś, więc yy, po prostu, no, chcę zobaczyć, czy jeszcze na mnie czekacie na te moje filmy, no, o, w takim sensie. Czy może tylko dlatego ten, no.
pięć jeden. Nie.
O Jezus, ale ten się pogubił.
O, o, wykazał się. Dobra. Mm.
No.
cztery dwa może być.
Ja się zwykle rozgadałem i to jest już chyba stały punkt moich filmów, stały moich tych nagrań. O Jezus, strzałeśmy.
No nie! Co za...
Wybij to. No, <laughs> położyłem się przed nim.
Tempo.
<laughs> Z czym jestem znowu?
Mój też się położy. Kurde.
Ciaki.
Za...
Kurczaki. No, wybij to. Boże, jaka panika.
Ale...
Ale co? Ale, ale, po francusku.
Nie no.
Ale, ale.
Powie-, powiedziałabym ci, że masz farta, ale ty byś powiedział, że no, szczęście jest lepszym, więc um, no, więc ja powiem, że, że mi nie idzie.
Że mam przewagę. <laughs> To ja powiem głupi ma zawsze szczęście. Pasuje ci?
No dobra, może być.
<laughs> To jest lepsze niż szczęście sprzyja lepszym. No, widzisz. Obraziłem się w ten sposób, ale... No, skoro nie, skoro nie chciałaś, żebym powiedział, wiesz, yy, szczęście sprzyja lepszym, to powiedziałem tak.
Ale
No.
dobrze, dobrze. Nie brn-, nie brnijmy w to.
Nie brnijmy w to.
O.
Dobra, to teraz musimy dać strzelić Natalii bramkę.
No.
Nie, cicho. Nie, cicho, bo ja teraz idę z akcją i zaraz powiedzą, że... No, no, nieważne.
Ale wiecie, ja muszę być dżentelmenem. <laughs>
Ej, no cztery jeden. A nie, jeszcze się nie skończyło. <laughs> Ale i tak cztery jeden.
Nie, dobra, damy strzelić, no, nie? <laughs>
Nie, cicho siedź.
Ojej. Dobra. No, świetny.
Jak byłeś na spalonym?
Właśnie, że się zdziwiłem, że nie był. Jezus! <laughs>
No! W końcu, kurwa. No, przepraszam za te emocje, ale to jest takie wkurzające.
Oj, to, poniosło cię chyba, poniosło cię, naprawdę. <laughs>
No. Ale ostatnio mnie tak bardziej ponosi. Normalnie za dużo mancza.
Za dużo Fify.
No serio.
Ale nie, FIFA jest taka wymagająca tego, tych emocji. Emotions.
Bo ono... Emocji. No właśnie, chciałam to powiedzieć.
Impresji głosowych. Okej, będzie cztery trzy? Nie!
O kur...
<laughs> Jakie poświęcenie.
Dobra. Ostatnia szansa, proszę pań.
Ej, ej, po...
O nie. Ej, no jakim cudem?
ej, bo miałem żelazny, ale chamstwo.
To jest niesprawiedliwe.
Korupcja.
Gra, gra mnie troluje i po prostu to jest szczyt chamstwa.
Korupcja.
Wygrałeś tylko dlatego, że mnie gra troluje i tylko dlatego Dzeko strzelił...
Ej, dobra. Cztery bramki.
Yy, no. Tylko dlatego...
Jejku, ja się sam zdziwiłem, że tyle cztery bramek.
No właśnie.
No cóż. Ech, w każdym razie był to... Nie wiem, chyba piąty? Czy czwarty? Nie wiem, nieważne. W każdym razie epizod z Ultimate Team.
Jezu, tak dużo masz już tego?
I Natalia się żegna z wami.
No, to na razie.
See ya.
<laughs>